Często życzę Ci lekkości w codzienności, dlatego dzisiaj podam Ci 5 tematów, z którymi jeżeli się rozstaniesz, to Twoje życie będzie lżejsze niż 99% ludzi. Po pierwsze, rzeczy, które już do Ciebie nie pasują, ubrania, meble, naczynia, stare plany. Jeżeli tego dzisiaj ponownie nie wybierasz, to po prostu to puść. Po drugie, relacje z poczucia obowiązku, no bo przecież tak długo się znamy, bo przecież łączy nas przeszłość, ale to nie oznacza, że musi Was łączyć wspólna przyszłość. Po trzecie, osoby, na których odpowiedzi czekasz, chociaż wiesz od dawna, że ona nie przyjdzie, ale blokujesz miejsce dla osoby, która ciebie nie wybiera. Puść to. Po czwarte, ubrania, które myślisz, że kiedyś będą na ciebie pasowały. Wierzysz w to, że twoje ciało się zmieni, wtedy będziesz mogła je zaakceptować. W ten sposób tracisz życie, które dzieje się teraz, w ciele, którym masz aktualnie. Puść to. I po piąte, rzeczy, które łączą cię z przeszłością. To, co masz w domu, jest lustrem twojego wnętrza. Jeżeli magazynujesz rzeczy, które się łączą z twoim starym ja, to w ten sposób blokujesz, hamujesz rozwój swojego aktualnego ja. Daj się zainspirować, daj sobie więcej lekkości w życiu. Ściskam cię mocno.